Jak wcześniej widzieliście, odszyliśmy ramkę. Ja tą ramkę już wyprasowałam. Zobaczcie, mam ją wyprasowaną. Uszyłam ją do tego zamka, zamka z metra. I teraz podkładam. Podkładam sobie zamek i zobaczcie, żeby on był po środku, żeby jego żyłka szła po środku, a jednocześnie, żebyśmy mogli sobie swobodnie przyszyć ten zamek do naszego, naszego przodu bluzki, do naszego przodu bluzy, do torebki, torby, no do obojętnie czego, gdzie będzie nam potrzebna albo taka kieszonka, albo taka ozdoba. Ja upinam sobie przeważnie od początku do końca. Kiedyś jeszcze na początku to bardziej fastrygowałam. I odszywam teraz po, nie tak bardzo blisko, tylko kawałeczek dalej, całą tą ramkę naokoło. Zaczynam od tej strony, gdzie zamek mogę sobie na razie tutaj zapiąć. Tak. I odszywam. Patrzę, żeby zamek był ładnie, równo. I odszywam drugą część. Widzieliście, jak przełożyłam zamek. I wracam tu, żeby zamocować. Odpinam, obcinam. Nie jest mi to potrzebne tutaj. Takie długie. Tu mi nie jest potrzebne, to będzie szew. O, tu tak samo. I teraz potrzebne mi jest do tego, są do tego worki kieszeniowe. Worki kieszeniowe oczywiście są długości waszego całego zamka, nie kieszonki, tylko całego zamka. Więc ja już sobie wcześniej wycięłam. Można mieć dwa worki kieszeniowe, można mieć jeden, który odszyjemy. Zobaczcie, jak odszywam jeden worek kieszeniowy. Hop. Przykładam od tej strony. Widzieliście? Położyłam tu, tak jakbyśmy tą część położyli na nasz worek kieszeniowy. Układam go sobie, żeby nie zmarnować i przyszywam tutaj. Oj. I przyszywam sobie tutaj w miarę blisko, na ile nam to pozwoli maszyna.
Mocuję. Zobaczcie, jest ładnie, czyściutko, nie widać tej, tej, tej plisy, na której przyszywaliśmy tego materiału zamek. Tu robię tak samo. Nie kładę go sobie do samego końca, bo po co mam marnować tyle materiału. Kładę go sobie tak samiutko. O, tak jakbym miała to zrobić z drugiej strony. Tak, i tu jest worek kieszeniowy. Tak? Mam odszyty. Że to jest moja góra torebki, a to jest jej dół, więc wiadomo, tak samo by była to wasza góra bluzy, a to by był dół, no to wiadomo, że worek kieszeniowy idzie z grawitacją, czyli do dołu. Układam sobie ten worek kieszeniowy do dołu, tutaj żeby mi się żadna nie zrobiła zakładka. Odkładam znowu w ten sposób i przeszywam od początku do końca. Oczywiście jak ktoś ma z dwóch warstw, to powinien przeszyć jeszcze tutaj. I znowu odginam i przeszywam. I tak mamy uszytą kieszonkę z tak zwaną ramką, z ładnie wykończonym spodem. Zawsze jest ciekawszy, jak jest w innym kolorze, to będzie do czerwonej torebki akurat. I tak to wygląda.